Otwieram dwunastą sesję Rady Gminy Bielsk. Serdecznie witam przybyłych na sesję radnych Rady Gminy Bielsk, sołtysów, wójta Gminy Bielsk Józefa Jerzego Rozkosza, sekretarz Gminy Bielsk panią Krystynę Chyba, skarbnik Gminy Bielsk panią Marię Groszewską i radcę prawnego pana Henryka Jastrzębskiego oraz wszystkich mieszkańców przybyłych na naszą sesję. Stwierdzam na podstawie po potwierdzenia obecności, że w obradach sesji bierze udział dwunastu radnych. Nieobecnych jest trzech radnych, co stanowi kworum, a więc obrady dzisiejszej sesji są prawomocne. Protokół z ostatniej sesji został wyłożony do wglądu radnych, ponadto znajduje się do wglądu w Urzędzie Gminy. Wszyscy radni otrzymali proponowany porządek obrad. Odczytam proponowany porządek obrad. Propono- Proponowany porządek obrad dwunastej sesji Rady Gminy do wniosku z dnia dziesiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku o zwołanie sesji w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Wnioski i zapytania radnych i sołtysów. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie. Podpunkt A. Zmiany statutu Związku Gmin Regionu Płockiego. Punkt piąty. Odpowiedzi na wnioski i zapytania radnych i sołtysów. Punkt szósty. Przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. I punkt siódmy. Zakończenie obrad sesji. Czy są wnioski lub uwagi do proponowanego porządku obrad? Nie widzę. Jeżeli nie ma wniosków, to proszę o przegłosowanie imienne porządku obrad. Kto z pań i państwa radnych jest za, przeciw bądź wstrzymał się, proszę wcisnąć przycisk. Dziękuję. Po podliczeniu głosów stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty większością jednogłośnie. Za przyjęciem porządku obrad głosowało dwunastu radnych. W głosowaniu brało udział dwunastu radnych. Punkt pierwszy i drugi porządku obrad mamy już zrealizowany, a więc przechodzimy do punktu trzeciego. Punkt trzeci. Wnioski i zapytania radnych i sołtysów. Udzielam głosu radnym i sołtysom. Proszę o zgłaszanie wniosków i pytań. Odpowiedzi na zgłoszone wnioski i pytania zostaną udzielone pod koniec sesji w punkcie piątym porządku obrad. Proszę bardzo, kto z Państwa chciałby zabrać głos?
Nie widzę. W takim razie dziękuję. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwał w sprawach. Przedstawię projekt uchwały, a następnie po udzieleniu wyjaśnień na zadane pytania zostanie poddana pod głosowanie. Projekt uchwały nr sześćdziesiąt trzy łamane na dwanaście łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Bielsk z dnia jedenastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany statutu Związku Gmin Regionu Płockiego. Podstawy prawne. Paragraf pierwszy. Przyjąć zmiany statutu Związku Gmin Regionu Płockiego ogłoszonego w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego z dnia siedemnastego października dwa tysiące osiemnastego roku pod pozycją dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć przyjęte uchwałą Zgromadzenia Związku Gmin Regionu Płockiego nr trzydzieści jeden łamane na siedem łamane, łamane na dwa tysiące dziewiętnaście z dnia czwartego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy radni mają pytania co do przedstawionej uchwały? Nie widzę. Jeżeli nie ma pytań, to proszę o przegłosowanie imienne uchwały. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem, przeciw bądź wstrzymuje się, proszę wcisnąć przycisk. Dziękuję. Po podliczeniu głosów stwierdzam, że za przyjęcie, uchwała została przyjęta jednogłośnie. Za przyjęciem uchwały głosowało dwunastu radnych. Podjęte uchwały oraz wykaz głos-, głosowań stanowi załącznik do protokołu. Dziękuję bardzo. Teraz przechodzimy do punktu piątego. Odpowiedzi na wnioski i zapytania radnych i sołtysów. No, w tym punkcie nie mieliśmy pytań, w związku z czym przechodzimy do punktu następnego. Punkt szósty. Przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. Czy radni mają uwagi do protokołu? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do głosowania imiennego. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem protokołu? Przeciw bądź wstrzymuje się od głosu? Proszę wcisnąć przycisk. Dziękuję. Po podliczeniu głosów stwierdzam, że protokół z ostatniej sesji został przyjęty jednogłośnie. Za przyjęciem protokołu głosowało dwunastu radnych. No i w ten oto sposób doszliśmy do punktu siódmego. Zakończenie porządku obrad. W związku z wyczerpaniem się porządku obrad, obrady dzisiejszej sesji uważam za zakończone. Dziękuję wszystkim za przybycie. Zapraszam na kolejną sesję. Dziękuję.